Dzień dwunasty rano. Okres trzeci. Przyjdź królestwo Twoje. Z Psalmu sto trzydziestego dziewiątego. Bóg przenika wszystko. Panie, przenikasz i znasz mnie. Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję. Z daleka przenikasz moje zamysły. Widzisz moje działanie i mój spoczynek i wszystkie moje drogi są Ci znane. Choć jeszcze nie ma słowa na języku, Ty, Panie, już znasz je w całości. Ty ogarniasz mnie zewsząd i kładziesz na mnie swą rękę. Zbyt dziwna jest dla mnie Twa wiedza, zbyt wzniosła, nie mogę jej pojąć. Gdzież się oddalę przed Twoim duchem? Gdzie ucieknę od Twego oblicza? Ty bowiem utworzyłeś moje nerki, Ty utkałeś mnie w łonie mej matki. Dziękuję Ci, że mnie stworzyłeś tak cudownie. Godne podziwu są Twoje dzieła i dobrze znasz moją duszę. Nie tajna Ci moja istota, kiedy w ukryciu powstawałem, utkany w głębi ziemi. Oczy Twoje widziały me czyny i wszystkie są spisane w Twej księdze. Dni określone zostały, chociaż żaden z nich jeszcze nie nastał. Zbadaj mnie, Boże, i poznaj me serce. Doświadcz i poznaj moje troski i zobacz, czy jestem na drodze nieprawej, a skieruj mnie na drogę odwieczną. Katechizm Kościoła katolickiego mówi: jedynie czyste serce może z całą pewnością powiedzieć: przyjdź królestwo Twoje. Trzeba było być w szkole świętego Pawła, żeby móc powiedzieć: niech więc grzech nie króluje w naszym śmiertelnym ciele. Z listu do Rzymian sześć dwanaście. Kto zachowuje czystość w uczynkach, myślach i słowach, ten może powiedzieć Bogu: przyjdź królestwo Twoje. dwa tysiące osiemset dziewiętnaście. Ta prośba jest zanoszona i wysłuchiwana w modlitwie Jezusa Ojcze Nasz. Jest obecna i skuteczna w Eucharystii. Przynosi swój owoc w odwiecznym życiu zgodnym z błogosławieństwami. dwa tysiące osiemset dwadzieścia jeden.
Grzech zawsze jest przyczyną odejścia od Ojca, przeszkodą w triumfie Królestwa Bożego na ziemi. Oto słowa Ojca Niebieskiego do siostry Eugenii Ravasio, Bóg Ojciec mówi do swoich dzieci, strona piętnaście. O, jakże moja miłość, miłość ojcowska została przez ludzi zapomniana. A przecież tak czule was kocham. Czego nie uczyniłem w moim synu, to jest osobie syna mojego, który stał się człowiekiem. Bóstwo ukryło się w tej ludzkiej naturze, małej, biednej, upokorzonej. Prowadziłem z moim synem Jezusem życie pełne wyrzeczeń i pracy. Przyjmowałem jego modlitwy, aby wytyczyć człowiekowi drogę pozwalającą mu zawsze postępować sprawiedliwie, a w końcu bezpiecznie dojść do mnie. Oczywiście dobrze rozumiem słabość moich dzieci, dlatego poleciłem mojemu synowi dać im środki, za pomocą których dźwigną się ze swoich upadków. Te środki pomogą im oczyścić się z grzechów, aby znowu stali się dziećmi mojej miłości. To głównie siedem sakramentów. Jednak najdonioślejszym środkiem dla waszego zbawienia, pomimo waszych upadków, jest krzyż, a na nim najdroższa krew mojego Syna, która, gdy tylko tego pragniecie, w każdej chwili wylewa się na was, czy to w sakramencie pokuty, czy podczas najświętszej ofiary mszy. Moje drogie dzieci, już od dwudziestu wieków napełniam was tymi dobrodziejstwami i specjalnymi łaskami, a rezultat jest bardzo mizerny. Jestem tak blisko was. Dlatego trzeba kochać mnie i czcić, abyście nie byli sądzeni, albo co najwyżej sądzeni z nieskończenie miłosierną miłością. Nie wątpcie, gdyby moje serce nie było takie, zgładziłbym świat już dawno, gdy popełnił grzech. Tymczasem jesteście świadkami, że moja opieka objawia się nieustannie przez łaski i różne dobrodziejstwa. Możecie z tego wywnioskować, że istnieje Ojciec nad wszystkimi ojcami, który kocha i nigdy nie przestaje was kochać, byle tylko byście tego pragnęli. Modlitwa świętego Karola de Foucauld. Mój Ojcze, powierzam się Tobie. Uczyń ze mną, co zechcesz. Cokolwiek czynisz ze mną, dziękuję Ci. Jestem gotów na wszystko. Przyjmuję wszystko, aby Twoja wola spełniała się we mnie i we wszystkich Twoich stworzeniach.
Nie pragnę nic więcej, mój Boże. W Twoje ręce powierzam ducha mego z całą miłością mego serca. Kocham Cię i miłość przynagla mnie, by oddać się całkowicie w Twoje ręce z nieskończoną ufnością, bo Ty jesteś moim Ojcem. Amen. Maryjo, pomóż nam żyć na chwałę Ojca. Bądź pozdrowiona, umiłowana córko Boga Ojca. Bądź pozdrowiona, Matko Syna Bożego. Bądź pozdrowiona, oblubienico Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Amen.